Dzień dobry, nazywam się Marcin Ziomek, jestem wykładowcą, który zajmuje się kursami ADR. Witam Państwa na terenie firmy KMP Szkolenia w Radomiu. Firma, która świadczy kompleksowe szkolenia dla kierowców z zakresu przewozów kategorii A, B, C, D i E oraz kursy na przewóz rzeczy, a także kursy związane z uprawnieniami na przewóz materiałów niebezpiecznych klasy pierwszej, siódmej, kurs podstawowy oraz specjalistyczny kurs dla przewozów cysternych. Kolejnym kursem, który oferujemy w firmie KMP, jest to kurs służący do opróżniania i napełniania zbiorników transportowych. Każdy kierowca, każdy pracownik, który dokonuje operacji związanych z załadunkiem, rozładunkiem cystern, które przewożą materiały niebezpieczne, powinien taki kurs posiadać. Kurs ten w naszym ośrodku odbywa się w układzie trzydniowym i zakończony jest egzaminem przed Komisją Transportowego Dozoru Technicznego. Uprawnienia z tego kursu ważne są przez okres 5 lat. Zmiana nastąpiła w czerwcu tego roku. Zachęcamy wszystkich tych, którzy chcą poszerzyć swoje uprawnienia oraz tych, którym w najbliższym czasie takie uprawnienia będą się kończyć.